Twój problem, moja sprawa. Zaprasza Anna Gmiterek-Zabłocka.
Anna Gmiterek-Zabłocka, witam wszystkich ponownie. Proszę Państwa, u mnie teraz historia trzynastoletniej dziewczyny, która przyjechała do Polski z Ukrainy i zamieszkała razem z mamą, tatą i dwuletnim bratem w Polsce właśnie. Na początku ubiegłego roku, tuż przed pandemią, miała zostać przyłapana w sklepie w Warszawie na kradzieży. To znaczy, tak twierdzi ochroniarz. Ona sama y, utrzymuje, że nic nie ukradła, natomiast rzecz, którą miała w plecaku, y, wrzuciła jej tam koleżanka, z którą była w tym sklepie. W każdym razie, kradzież to jest jedna kwestia, natomiast drugą kwestią z tą sprawą związaną jest to, że trzynastoletniej dziewczynie policjanci, którzy przyjechali na miejsce do tego sklepu, założyli kajdanki i w tych kajdankach odwieźli ją do domu. I teraz pytanie, czy działali zgodnie z prawem, czy też nadużyli swoich uprawnień. Ja widziałam film z monitoringu ze sklepu, widać na nim, że dziewczyna nie jest agresywna, nie próbuje również uciekać. Zresztą posłuchajcie Państwo sami.
Twój problem, moja sprawa.
W tym przypadku w kajdanki została zakuta trzynastoletnia dziewczynka, Anna Tatar, Stowarzyszenie Nigdy Więcej, która stała przestraszona w sklepie, nie zachowywała się w żaden sposób, który by uzasadniał zakucie jej w, w kajdanki. Ona się nawet nie odzywała do tych policjantów. Policjanci nie ponieśli żadnych konsekwencji z tego powodu, że no, w taki sposób potraktowali dziecko. I druga sprawa, ochroniarz zwracał się do tej dziewczynki w sposób wulgarny.
Pan Antoni, e, jestem ojczymem dziewczynki. Ona ma trzynaście lat. No, na ten moment, kiedy to stało się, bo ma, miała trzynaście lat, teraz już ma czternaście lat.
I rozmawiamy o zdarzeniu z początku dwa tysiące dwudziestego roku. Co się wydarzyło w sklepie?
Ochroniarz sklepu oskarżył córkę o kradzież. Zabrał ją do pokoju ochroniarskiego.
Co widać na monitoringu?
Przykro, ale tam nie, no, nie ma dźwięku na tym nagraniu, tak? Kiedy przyszła do domu, płakała i powiedziała, że pan ochroniarz jeszcze mówił do niej przekleństwa. Mówił, że ona jest z Ukrainy, ukraińska złodziejka i żeby ona wyjechała z, Ukra- z Polski, bo w Polsce, w Polsce nie kradną, no nie kradną, a na Ukrainie kradną. On, on to napisał nawet w swoich zeznaniach, to jest napisane jego ręką, tak. Później przyjechała policja, córka, to wszystko ze słów córki mówię, tak, jak córka mnie opowiadała, że córka poprosiła pani policjantku sprawdzić na kamerach, że ona nic, no, nie chciała ukra- ukraść. Pani policjantka po prostu nie zechciała sprawdzić tego i po prostu zabrali córkę w kajdanki z rękami z tyłu, wsadzili, tak, do samochodu służbowego policji. policji. Ona była i tak w kajdankach z rękami z, z tyłu. Później, kiedy przyjechali do Do nas do, do domu, do mieszkania. Mieszkamy na trzecim piętru. To u córki był plecak i dali jej ten plecak w ręki, w kajdan, które byli w kajdankach z tyłu, żeby ona sama ten plecak zaciągła no, na trzecie piętro.
Pan widział ten film z monitoringu ze sklepu. Czy ona była agresywna? Czy ona próbowała uciekać? Czy były jakiekolwiek pana zdaniem powody, żeby zakładać jej kajdanki do tyłu? W ogóle zakładać jej kajdanki?
Z tego, co ja widziałem na tym nagraniu, to ona nic takiego nie zrobiła, żeby tak ją potraktowali pracowniki policji, tak? Co takiego zrobiła moja córka? Co ona tam była agresywna, czy ona tam miała jakieś przedmioty zabronione tam, albo coś mówiła złego. No co ona zrobiła, że kajdanki ubrali na rękę z tyłu, nie z przodu, bo ona kiedy chciała popłakać, ona nawet nie mogła сльози zabrać, tak?
Łez sobie wytrzeć.
Tak, ona nawet nie mogła tam coś zrobić, no po prostu włosy nawet poprawić.
Adwokat Małgorzata Jaźwińska ze Stowarzyszenia Interwencji Prawnej. Co nas najbardziej zbulwersowało czy zaskoczyło w sprawie pana Antoniego i jego córki, to był sposób, w jaki policja potraktowała córkę pana Antoniego podczas zatrzymania. Córka to trzynastolatka, zachowywała się po przyjeździe policji w sposób bardzo spokojny, nieagresywny, wykonywała wszystkie polecenia, które były do niej kierowane. No nie można powiedzieć, aby stanowiła jakiekolwiek zagrożenie dla siebie, dla policjantów, czy też dla osób trzecich. A mimo wszystko policja nie tylko zdecydowała się na założenie kajdanek dziewczynce na czas przejazdu do jej domu, ale także założyła te kajdanki nie na ręce trzymane z przodu, lecz na ręce trzymane z tyłu. Jest to dużo bardziej niewygodny, ingerujący sposób zakładania kajdanek. Nadwręża on barki osób zatrzymanych i w tym wypadku wydaje się, że był po prostu zupełnie, zupełnie niczym nieuzasadniony. To też jest, co jest dosyć ciekawe w tej sprawie, to fakt, że także policja czy prokuratura kilkukrotnie zmienia swoje stanowisko dotyczące tego, dlaczego w ogóle te kajdanki zostały zastosowane. Raz wskazują, że zastosowano je dlatego, że dziewczynka była zatrzymana. Za chwilę mówią, że tak naprawdę do zatrzymania nie doszło. W innym miejscu wskazują, że dziewczynka była konwojowana, no ale przecież nie można konwojować osoby niezatrzymanej czy osoby niepozbawionej wolności. Tutaj jesteśmy ciekawi, jak na późniejszym etapie, jak podejdą do tego sądy rozpatrujące tę sprawę.
Czy pan dostał jakąkolwiek informację od momentu, kiedy ją zatrzymuje ochroniarz, do momentu, kiedy ona pojawia się z policjantami w domu, że coś się wydarzyło?
Nie, przyjechali po prostu policjanty i pan policjant od razu zaczął mówić, że moja córka jest przestępca. I to wszystko. Zapytał, co ona zrobiła, od, odpowiedział panu policjantu, że jak ona zrobiła coś złego, to ona musi za to odpowiadać i ja tak samo jak rodzic muszę za to odpowiadać. Mówił, żeby oni zdjęli te, zdjęli te kajdanki, bo ona cały czas była w kajdankach, nawet kiedy już była w domu, tak?
E, Kajdanki zabrali tylko e, po tym, kiedy ja podpisał takie oświadczenie, że ja odbieram córku, no nie wiem, zdrowo tam coś takiego. Ja po polsku po prostu nie bardzo dobrze czytam, i, ale ja po prostu to podpisał, żeby te kajdanki z, zabrali i żeby oni wyjechali z mieszkania. Jeszcze oni mówili, że jak ja tutaj coś nie podpiszę, to córka po prostu jedzie z nimi gdzieś na jakieś tam, na jakąś policję, gdzie tam dzieci oni trzymają. U mnie nie było po prostu wyboru. Albo podpisują, albo oni dzie, dzie, dziecko zabierają. Plus u mnie doma dwuchlat, dwuletni syn, jeśli to wszystko widział, no co ja muszę, no, mógł zrobić? Tylko podpisać wszystko, co, co, co tam było.
No dobrze, niech pan powie, bo tak naprawdę z jednej strony mamy dziewczynę, o której policjanci twierdzą i ochroniarz, że próbowała coś ukraść. Z drugiej strony ma pan dziecko, córkę, trzynastoletnią, która co mówi i jak zareagowała na tę całą sytuację?
Ona była bardzo przestraszona, ona no, płakała, ona mówiła, że tato, ja nic nie zrobiła, powiem ci jak było. No ja, ja mówił tak, że jak ty coś zrobiła, to będziemy odpowiadać, w, no ja i ty, tak? Bo ja jestem twoim rodzicem, mama jestem, jest rodzicem i musimy za, za to odpowiadać. I żeby więcej nie robiła takiego, tak? Mówił tak, że jak e, oni e, ubrali cię w kajdanki i, tak, i ten ochroniarz e, mówił e, do ciebie tak, jak ty mnie tutaj e, no, to powiedziała, tak? To ja do końca będę bronić ciebie w, w tej sytuacji. Ja nie będę bronić e, o, w sytuacji o kradzież, bo jak sąd udowodni, tak, że ty coś ukradła, no to to będziemy, znaczy, no tam te mandaty, co tam no, potrzebno zrobić, to wszystko, ja nawet nie będę tam przeciw tego, tak, bo dla mnie bardzo ważne, ja rozumiem, że my tutaj w tym kraju goście, tak, i my nie możemy coś takiego robić, bo to nie wolno, no nie, nie tylko tutaj, a w ogóle nie, nie wolno tam coś złego robić. I dlatego, i dlatego ja jej to wszystko powiedział, tak? Bardzo ważna odpowiedź, no, policji, no, co zrobiło dziecko i za, za co ubrali w kajdanki, za co oni w samochodzie trzymają, czy w ogóle tak można robić z dzieckiem, które tam, no nie wiem, no czterdzieści kilogramów, co ona tam mogła w ogóle zrobić, tak?
Sytuacja Ukraińców w Polsce nie jest łatwa z różnych powodów. W przeciwieństwie do tych wyobrażonych uchodźców, którymi od kilku lat jesteśmy straszeni przez polityków i, i niektórych skrajnie prawicowych dziennikarzy, Ukraińcy rzeczywiście w Polsce są. To są nasi sąsiedzi, to są panie sklepikarki, to są kurierzy, to są listonosze, którzy spotykają się bardzo często z ksenofobicznymi zachowaniami ze strony klientów, no albo, albo ludzi, którzy korzystają z ich usług. To są często no, wyzwiska twarzą w twarz, to są komentarze wypisywane w sieci, to są y, nienawistne napisy na murach, no i to są wreszcie napaści fizyczne. Na przykład do takiej napaści doszło w Toruniu w lutym zeszłego roku, kiedy grupa y, czterech y, turystów, wśród nich był jeden Ukrainiec, ale był też i Białorusin, i Rosjanin. Oni wszyscy zostali uznani za Ukraińców i napastnicy zaatakowali ich, wykrzykując Polska dla Polaków. Do takich sytuacji dochodzi też na przykład w tramwajach czy w innych środkach komunikacji, kiedy pasażer potrafi wykrzyknąć do drugiego pasażera albo drugiej pasażerki, żeby natychmiast opuścić Polskę. Oczywiście w słowach wulgarnych. Bardzo często tą pierwszą przyczyną ataku jest język. Język ukraiński, rosyjski albo wschodni akcent. To jest ten pierwszy sposób, żeby, żeby rozpoznać, że, że ktoś no, nie pochodzi z Polski i, i to jest ksenofobiczna motywacja dla, dla sprawcy napaści. Ostatnie miesiące, czas epidemii, to także zalew nienawistnych komentarzy w sieci, szczególnie ten okres wiosny zeszłego roku. Najpierw o, o rozprzestrzenianie i roznoszenie koronawirusa oskarżani byli Azjaci, Chińczycy, potem Azjaci, ale także inne grupy mniejszościowe. Mieliśmy tutaj i do czynienia i z mową nienawiści, i z napaściami fizycznymi, ale również taka fala obraźliwych komentarzy dotyczyła Ukraińców.
Je, jeżeli taka sytuacja normalna i to zgodnie z prawem, no to ja wtedy no, będzie rozumiał, że e, jak dziecko coś robi i będzie tak uczyć swoich jeszcze małych dzieci, żeby oni nic nie robili, bo można, e, może być, że tak ciebie w trzynaście lat tam w kajdanki po prostu, jak ty nie masz telefonu, tak jak napisali oni w swoich zeznaniach, te pracowniki policji, że ona nie miała telefonu, dlatego ubrali kajdanki. No, czy to po, po podstawa dla kajdanek, czy, czy nie podstawa? No, dla mnie to ta, taka sytuacja traumaty, no, tra, traumatyczna, bo ja mam trzydzieści sześć lat i e, nawet nie dotykał się no, do, do kajdanek w ogóle w swoim życiu. Chciałbym o, o, uzyskać odpowiedź, ale już mam odpowiedź od prokuratora, że to było zgodnie z prawem, tak? Bo walczyliśmy tutaj dużo, skargi do prokuratury krajowej, do prokuratury okręgowej, do wszystkich pisał, do, żeby pomogli mi, po prostu dali odpowiedź. Ja nie chciał tam, żeby tam kara była komuś tam i, albo coś, bo ja nie wiem, czy tak można, czy nie.
Pan Antoni z rodziną trafił do Stowarzyszenia Interwencji Prawnej na dosyć późnym etapie swojego postępowania i też w związku z tym nasze możliwości są troszkę ograniczone. To, na czym na pewno się skoncentrujemy w trakcie naszej pracy z panem Antonim i z jego rodziną, to to, aby ich wesprzeć prawnie w postępowaniu przeciwko funkcjonariuszom, czyli w postępowaniu o ewentualne przekroczenie uprawnień przez funkcjonariuszy, którzy zdecydowali się na założenie kajdanek, kajdanek dziecku. W ocenie Stowarzyszenia Interwencji Prawnej takie niezasadne stosowanie środków przymusu bezpośredniego, szczególnie wobec osoby małoletniej, wobec dziecka, które nie stwarza żadnego zagrożenia, stanowi oczywiste przekroczenie uprawnień, uprawnień funkcjonariuszy policji, a jak wskazuje Rzecznik Praw Obywatelskich, może także naruszać zakaz poniżającego traktowania. I oczywiście w zależności od tego, jak zakończy się postępowanie krajowe przed prokuraturą, ewentualnie przed sądem, będziemy się zastanawiać nad ewentualną możliwością złożenia skargi do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Właśnie wskazując na to, że zastosowanie kajdanek wobec dziecka założonych na ręce z tyłu może stanowić naruszenie zakazu poniżającego traktowania. I też drugą płaszczyzną, którą planujemy rozważyć w tej sprawie, to możliwość ewentualnego dochodzenia roszczeń cywilnoprawnych. Zastosowanie kajdanek może stanowić naruszenie dóbr osobistych, takich jak wolność osobista czy godność. I w takich sytuacjach polskie prawo przewiduje możliwość dochodzenia roszczeń finansowych, ale także domagania się przeprosin czy od indywidualnych policjantów, czy od um, komendy policji, której y, ci policjanci podlegają. I będziemy razem z panem Antonim i jego rodziną y, rozważać możliwość zastosowania tego środka. I też patrząc na sposób, w jaki to dziecko, nieletnie dziecko zostało potraktowane, nasuwa się pytanie, y, czy jakby sprawa dotyczyła, analogiczna sprawa dotyczyła dziecka narodowości polskiej, to czy zostałoby ono potraktowane tak samo.
Proszę Państwa, w tej sprawie trzeba wskazać dwie kwestie. Po pierwsze, w sądzie rodzinnym sprawa tej rzekomej kradzieży została ostatecznie umorzona. Natomiast po drugie, jeśli chodzi o kwestię kajdanek, to pan Antoni z żoną tak naprawdę pisali i na policję, i do prokuratury. Wszystko to oczywiście działo się w czasie pandemii. Ja widziałam te pisma, które pan Antoni otrzymał i wynika z nich wprost, że nie dopatrzono się złamania prawa w kwestii założenia trzynastolatce kajdanek. Natomiast teraz, kiedy sprawie bliżej przyjrzało się Stowarzyszenie Interwencji Prawnej, sprawa ta może mieć swój ciąg dalszy. Także i ja będę się również jej przyglądać. Proszę Państwa, dziś u mnie to wszystko. Ja zapraszam wszystkich na Facebooka. Mam profil, który nazywa się Twój problem, moja sprawa, a tam również inne tematy. Natomiast już teraz życzę wszystkim spokojnego, udanego sobotniego popołudnia i oczywiście słonecznej niedzieli. Do usłyszenia za tydzień o tej samej porze.
Twój problem, moja sprawa. Zaprasza Anna Gmiterek-Zabłocka.